Nie da ci tego ojciec, nie da ci tego matka, co może dać ci sąsiadka. Witajcie w najgłupszym pomyśle, jaki może przyjść do głowy samotnemu mężczyźnie. Pomysł, który na początku wydaje się idealny, jednak z czasem zamienia się w pożar, czyli romans z sąsiadką. Bo prawda jest taka, że często najłatwiejszy dostęp do kobiety oznacza jednocześnie najtrudniejsze wyjście z tej relacji. I tutaj uwaga, nie jest to zwykły romans, jest to romans z bombą zegarową, która może wybuchnąć w każdym momencie i co najgorsza, najgorsze, mieszka bardzo blisko ciebie, czasem nawet dwadzieścia metrów. I omówię ten temat w pięciu konkretnych punktach. Pierwsze, dlaczego ten pomysł wydaje ci się tak idealny? Drugie, co może pójść źle, a najprawdopodobniej pójdzie, czyli mapa katastrofy. Trzecia, matematyka takiej relacji. Czwarta, czy taki romans może się udać, a jeśli tak, co trzeba zrobić, aby to zostało zrealizowane? Oraz piąta rzecz, alternatywy, czyli co zrobić zamiast tego. Jeśli ten temat jest dla Ciebie ciekawy, koniecznie zostań do końca tego wideo. Witam na kanale Facet bez cenzury, gdzie omawiam głównie tematy związane z kobietami, relacjami oraz tematy istotne społecznie. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, bardzo miło Cię widzieć. Z tej strony wyświetlają Ci się listy moich filmów. Jeśli któryś tytuł wydaje Ci się ciekawy, intrygujący, wejdź na mój kanał i sprawdź ten film. Jeśli Ci się spodoba, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, podziel się swoją opinią lub historią. A jeśli uznasz, że cały kanał jest ciekawy, co mam nadzieję, że nastąpi, kliknij subskrybuj, by nie przegapić najnowszego odcinka, który być może w czymś Ci pomoże, rozwiąże jakiś Twój życiowy problem związany z kobietami lub po prostu dostarczy rozrywki. Będę Ci bardzo wdzięczny, ponieważ cel, moim celem do końca roku jest, by kanał przekroczył pięć tysięcy subskrypcji i Ty także możesz dołożyć do tego swoją cegiełkę. W momencie, kiedy to nagrywam, jest ponad cztery i pół tysiąca subskrypcji, czyli jesteśmy blisko, a jest jeszcze około trzech tygodni. Możemy to zrobić razem. Ale już przejdźmy do głównego tematu, czyli do romansu z sąsiadką. Jak to dokładnie wygląda? Punkt pierwszy to jest, dlaczego ten pomysł wydaje się tak idealny, bo przecież co może pójść nie tak? No, co może pójść nie tak, to mówię w drugim punkcie, ale tutaj skupimy się najpierw, dlaczego to jest taki fajny pomysł dla Ciebie. Prawda jest taka, pierwsza prawda, którą musisz znać, że Twoje instynkty Cię po prostu oszukują. Myślisz, że masz łatwy dostęp do kobiety, a niski wysiłek, ponieważ niewiele musisz robić. Nie musisz nigdzie jeździć, chodzić na jakieś randki, po prostu idziesz do niej obok, jest seks, jest fajnie, jest sympatycznie.
Ale co ty przez to tak naprawdę robisz? Tylko tutaj sobie omówimy konkretne rzeczy. Dlaczego ty tak postępujesz? No pierwsza rzecz jest taka, że wybierasz wygodę nad rozsądek. Czyli ty możesz nawet wiedzieć, że to może się nie udać, może mieć jakieś negatywne konsekwencje dla ciebie, ale mimo wszystko to idziesz, bo jest wygodniej. Druga rzecz, najważniejsza, po prostu myślisz swoim penisem, penisem, a nie mózgiem. To jest największy problem mężczyzn i przez to mają dużo kłopotów w swoim życiu. Trzecia rzecz, po prostu nie liczysz kosztów. Patrzysz tylko na to, jakie są zyski, a nie co musisz zrobić, by to osiągnąć. Czwarta rzecz, ostatnia, ignorujesz podstawową zasadę, czyli nie sra się tam, gdzie się je. To jest proste, jednak dużo ludzi to po prostu ignoruje. Prawda jest taka, kolejna prawda, że każdy facet, który wszedł w romans z sąsiadką, myślał, że jest mądrzejszy od innych. No i prawie każdy się w tej kwestii pomylił i to pomylił bardzo grubo. A teraz przejdźmy do drugiego punktu, czyli co może pójść nie tak, a najprawdopodobniej pójdzie, czyli mapa katastrofy, co się może stać. No jest to oczywiście moja subiektywna lista katastrof. Ty możesz znać jakieś inne, jeśli tak jest, podziel się z tym w komentarzu z innymi widzami. Bo to nie jest tak, że romans z sąsiadką jest to ryzyko, jest to po prostu pewność problemów i to sobie musimy ustalić. No oczywiście mogą być pewne wyjątki, ale to na koniec omówię, co musi się stać, by to zadziałało. Oczywiście to nie zadziała. Na wszystkich tego musimy być pewni. Scenariusz pierwszy jest taki, że ona zakocha się w tobie na zabój, a ty tego po prostu nie chcesz. Ty wolisz jakieś przygody, a ona już chce związku. No i, i gdy jej to przekażesz, że tego nie chcesz, ona zacznie cię obserwować. Z kim ty się spotykasz, co robisz. Może to robić przez okno lub po prostu gdzieś tam cię śledzić. Będzie dokładnie wiedzieć, kiedy wracasz, z kim i o której. No i jest to duża niedogodność. Myślę, że się ze mną zgodzisz. No i może być też tak, że będzie to niby przypadkiem wpadać do ciebie po coś tam, nie wiem, po cukier, po kawę, po mąkę lub przyniesie ci jakieś ciasto, które akurat upiekła i pomyślała, że byś miał, by miałbyś ochotę spróbować tego ciasta. No, a gdy ty będziesz chciał zerwać taką relację, bo już uznasz, że dalej nie wytrzymasz, nie chcesz po prostu tego ciągnąć, no to przecież ona mieszka tuż obok ciebie i tak będziecie się widywać i ona może rozpowiadać na twój temat jakieś tam nieprawdziwe rzeczy do innych sąsiadów. No, scenariusz drugi, no to jeśli ona ma partnera czy tam męża, no to ten facet o was się dowie. No i w związku z tym on nie będzie musiał cię szukać daleko, ponieważ ty mieszkasz tuż obok i wie dokładnie, gdzie cię znaleźć, lub przynajmniej się domyśla i będzie mógł to zrobić w sposób prostszy i szybszy. Może być tak, że mieszkacie na tej samej klatce schodowej, albo na tym samym piętrze, albo tuż dom obok, czy parę domów obok. To jest proste do znalezienia, do, do, do znalezienia ciebie, a przynajmniej prostsze. No, albo druga rzecz, wie dokładnie, gdzie ty parkujesz swój samochód. No i wiąże się to z tym, że on może ten samochód zniszczyć, albo przynajmniej zarysować, albo ewentualnie może zrobić ci, albo chcieć zrobić ci jakąś krzywdę, bo on tylko wie, gdzie parkujesz, nie wie dokładnie, w którym mieszkaniu mieszkasz, może być jakiś duży blok, no i może się na ciebie zaczaić na tym parkingu <clears throat> i chcieć zrobić ci jakąś krzywdę, no albo przynajmniej nieprzyjemnie z tobą porozmawiać, a po co ci to tak naprawdę potrzebne. No i scenariusz trzeci to całe osiedle się o tym dowie, czy tam cała wieś, cała klatka, cały blok, nieważne. Bo ona zacznie o tym opowiadać jednej koleżance, za koleżanca kole-, ta koleżanka kolejnej i tak dalej. To będzie nieskończoność, a najgorsze w tym wszystkim jest to, że ona może rozpowiadać na twój temat nieprawdziwe historie. No bo o ile jeszcze rozpowiada prawdę, no to jest mniejsze zło. No ale jak zaczyna kłamać, no to jest słabo, bo ty wtedy wchodzisz w pozycję obronną, defensywną i musisz <clears throat> prostować te nieprawdziwe informacje, jeśli zależy ci na twoim wizerunku. No i może być tak, że po prostu twoi sąsiedzi, co nawet pani ze sklepu, będą o tym wiedzieć i patrzeć na ciebie podejrzliwie, bo ty nawet nie będziesz mówić, dlaczego tak patrzą, a okaże się, że ona rozpowiadała na twój temat jakieś historie. No i scenariusz czwarty, ty możesz się w niej zakochać, a ona może tego nie chcieć. Nie chcieć być z tobą w związku, może tylko chcieć od ciebie seksu. No i to poniekąd wiąże się z pierwszym planem, czyli ty będziesz świadomie bądź nieświadomie patrzył, z kim ona wraca, co robi, o której wraca i tak dalej. No, możesz się wpędzić w pewnego rodzaju paranoję, a to nie jest do niczego tobie potrzebne. Twoje zdrowie psychiczne jest najważniejsze i powinieneś o to dbać. Trzeci punkt, czyli matematyka sąsiedzkiego romansu. Co to oznacza? Musisz zwrócić uwagę na rachunek, czyli co zyskujesz, a co przez to tracisz. Bo Często romans z sąsiadką, no to jest powiedzmy dziesięć procent twojego czasu, trzydzieści procent ukrywania, jeśli ona ma jakiegoś tam partnera, albo generalnie no, ukrywanie przed sąsiadami, ponieważ sąsiedzi często patrzą i obserwują, a później gadają. No i sześćdziesiąt procent no to jest stres związany z tym ukrywaniem. Oczywiście te liczby się zmieniają w sytuacji, gdy ty nie musisz nic, niczego ukrywać, ani się tym nie stresujesz. To jest czysto subiektywne, musisz to dopasować do swojego przypadku, który nastąpi w przyszłości, w przyszłości lub jest obecny. No i tak jest codziennie, bo ona zawsze jest tam, tuż obok ciebie albo bardzo blisko. I tak jest zawsze. Kiedy ty wychodzisz z domu oraz kiedy wracasz. Kiedy wynosisz śmieci, idziesz po zakupy i tak dalej. A nawet kiedy masz jakichś gości, czy to inną kobietę, czy po prostu przychodzą do ciebie znajomi, ona może o tym wszystkim wiedzieć. Może tak być, nie musi, w zależności jak duży jest ten blok, osiedle czy ta wioska. No i tutaj występuje paradoks, ponieważ ty wybierasz najłatwiejszy dostęp do kobiety, czyli najłatwiejszą opcję, która zamienia twoje życie w ciągły film szpiegowski. Oczywiście może tak być, nie musi. Tutaj podkreślam, że jest to jedna z możliwości. No punkt czwarty. Kiedy to może się udać? Jeśli tu dotrwałeś, bardzo się z tego powodu cieszę, bo teraz, ponieważ teraz będą rozwiązania. Są to oczywiście bardzo rzadkie przypadki sukcesu, jednak takie sytuacje się zdarzają, że się udaje to kontynuować, bądź po prostu nie kończy się jakimś płaczem. No i co musi się stać? Pierwsza sprawa, gdy oboje jesteście singlami, czyli zero jakichkolwiek zdrad, ukrywania tego przed partnerem bądź partnerami, jeśli oboje macie, jesteście w związkach. Druga rzecz, jesteście dorośli emocjonalnie, czyli nie bawicie się w dzieci, które bawią się z kolei w dorosłych. To jest bardzo ważna rzecz. No i ustalacie zasady od początku, czyli tylko seks, nic więcej. To jest bardzo ważna rzecz. No oczywiście, jeśli ty chcesz jakiejś relacji, to jest inna sprawa. Także powinieneś jej to zakomunikować na samym początku, abyś potem się nie zdziwił, że ona jednak chciała tylko od ciebie seksu, a nie związku. Kolejna rzecz, ona ma dokładnie tyle opcji, co ty. Czyli ty nie jesteś dla niej kolejną mm, jedną z opcji i ty także masz więcej kobiet. Ewentualnie wy macie tylko siebie. Tak? To jest bardzo ważne, aby potem nie było jakiejś zazdrości. Czyli pomimo tego, że Ustaliście sobie, spotykacie ze sobą tylko na seks, no to ona nie ma tego seksu z innymi mężczyznami, a ty nie masz tego seksu z innymi kobietami, ponieważ to może powodować różnego rodzaju napięcia, zazdrości i tak dalej. Nie jest to potrzebne nikomu. I ostatnia rzecz, możecie się rozstać jak dorośli ludzie, czyli ustalacie właśnie zasady, kiedy to przestaje działać, to po prostu się rozstajecie pokojowo, tak, bez żadnych awantur, bez kłótni. To jest bardzo ważna rzecz. No i punkt piąty, ostatni, jakie są alternatywy, bezpieczniejsze opcje od tego, bo masz pewne wyjścia awaryjne. Jeśli ty potrzebujesz seksu, możesz po prostu próbować przez aplikacje randkowe. Oczywiście wiem, że jest to trudne i wymaga od ciebie więcej wysiłku, także oczywiście nie zawsze się udaje. Druga sprawa to są oczywiście kluby oraz bary. No ale to musisz na to poświęcić czas oraz wiedzieć, jak to robić. No i tam już nie spotykasz kobiet, które mieszkają w twojej klatce schodowej, czy tam bloku lub dom obok. To jest pewno bezpieczniejsza opcja. Trzecia rzecz to po prostu pracuj nad sobą, rozwijaj się, bo może problemem nie być brak seksu, tylko problem jest jakiś tobie, że czujesz jakieś braki, które nie są z tym związane. Po prostu zajmij się swoim rozwojem, a może ten brak seksu zostanie zminimalizowany i nie będziesz go tak potrzebować. Może tak być, nie musi, to nie jest, nie dotyczy każdej osoby. Czwarta rzecz to po prostu poznawaj ludzi w innych miejscach. Tutaj musisz być aktywny, uczestniczyć w jakichś spotkaniach, czy to w jakichś premierach, chodzić do jakichś y, muzeów, galerii i tak dalej, czy jakieś kursy, tam gdzie po prostu możesz poznać innych ludzi. Ewentualnie jeździ, poznawaj jakieś inne miejsca, podróżuj, tam możesz poznawać obce kobiety, które nie są twoimi sąsiadkami. No oczywiście, tak jak mówię, jest to także ryzyko, że ci się to nie powiedzie i może cię kusić, że sąsiadka mieszka obok i ona ma na ciebie ochotę. No to po co ty musisz szukać? To jest twoja decyzja, ja ci tylko powiedziałem, jakie są zagrożenia, ponieważ seks z sąsiadką, no to jest jak jedzenie w fast foodzie na stacji benzynowej albo jakiś tam hot doga w Żabce, tak? Szybkie, łatwe, tanie, no ale za godzinę możesz skończyć na kiblu i po prostu żałujesz. No tak jest. No ale już kończąc, pamiętajmy o tym, że prawdziwy mężczyzna myśli jednak przyszłościowo, on planuje, a romans z sąsiad- sąsiadką jest to myślenie krótkoterminowe Oraz brak myślenia, co może pójść źle. Oczywiście, jeśli ty rozważysz wszystkie za i przeciw, możliwe konsekwencje i mimo wszystko decydujesz się na to, ok, nie ma żadnego problemu, to jest twoja decyzja i ty będziesz za to odpowiedzialny. Ja ci tylko przekazałem, co może pójść nie tak. Jednak jeśli ty uznałeś, że nie są to duże zagrożenia i bierzesz to na klatę, super, nie ma żadnego problemu, cieszę się twoim szczęściem. Ponieważ pamiętaj, że mimo wszystko wygoda dzisiaj może oznaczać problemy jutro albo w niedalekiej przyszłości. A twoje mieszkanie to powinna być twoja twierdza, a nie żaden poligon doświadczalny, miejsce, w którym ty się będziesz stresował, bo ona widzi, z kim ty jesteś lub sąsiedzi gadają na twój temat. No to jest nieprzyjemne. No i prawdziwa miłość nie szuka najłatwiejszych rozwiązań, ponieważ te działają tylko na krótką metę. Tak niestety jest. Więc jeśli ty naprawdę chcesz romansować swoją sąsiadką, zastanów się nad tym, nad tym na, naprawdę poważnie, nad możliwymi konsekwencjami. konsekwencjami. A jeśli twoja sąsiadka ci się podoba, uznajesz, że jest naprawdę atrakcyjna i może coś z tego być, no to próbuj, tylko znając możliwe konsekwencje. To jest bardzo ważna rzecz. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, podziel się swoją historią, czy miałeś kiedyś romans z sąsiadką lub masz. Jak to wyglądało, jak to wygląda, jak sobie radzisz, czy skończyło to się dobrze. Jestem bardzo ciekaw, co napiszesz. Sprawdź koniecznie, czy zostawiłeś subskrypcję, by nie przegapić najnowszego odcinka, który być może rozwiąże jakiś Twój życiowy problem z kobietami. Serdeczne dzięki za dzisiaj i widzimy się jutro. Cześć!